Po raz pierwszy usłyszałem takie słowo, które mi teraz wyleciało, które dotyczy, to takie teraz nowe dla mnie słowo.
Opieka wytchnieniowa.
Wytchnieniowa właśnie. Co to w ogóle, kogo to dotyczy? Czy tych, którzy są, powiedzmy sobie, w jakiś sposób no, nieprzygotowani do życia, czy tych, którzy się nimi opiekują, którzy mają wytchnąć?
Oczywiście mają wytchnąć przede wszystkim ci, którzy opiekują się swoimi bliskimi. Często jest tak, że chory w rodzinie pojawia się, ta choroba trwa nie rok, nie dwa, czasami to jest wręcz kilkadziesiąt lat. W związku z tym ta konferencja ma pomóc tym osobom, które rzeczywiście potrzebują takiej opieki wytchnieniowej. Chcemy rozmawiać zarówno z posłami, z panem senatorem, ze wszystkimi, którzy mają wpływ na to, z samorządami, żeby pomówić o tym, jak pomóc tym ludziom, jak stworzyć program, jak zbudować system, który wzmocni osoby, które wymagają takiego wytchnienia. Myślę o turnusach rehabilitacyjnych, myślę o takiej możliwości wypoczynku, o tym, żeby taki człowiek, który na co dzień zajmuje się chorym, mógł nawet swoje sprawy załatwić, ale w tym czasie ma mieć poczucie bezpieczeństwa, że jego bliski znajdzie się pod dobrą opieką, że będzie w sposób profesjonalny zaopiekowany.
Sporo jest do zrobienia nawet bez pieniędzy. Na czym by to polegało?
No myślę, że bez pieniędzy to niewiele możemy zrobić. Oczywiście czekając na rozwiązania systemowe, samorząd województwa mazowieckiego rozwiązuje te problemy tu i teraz. Przede wszystkim rok 2020 to teleopieka, którą wdrożymy pilotażowo w kilku naszych jednostkach samorządu z nami współpracujących. To też program budowy domów dziennego pobytu dla osób chorych na Alzheimera. To również turnusy rehabilitacyjne, to również nasze programy, szkolenia, które dedykujemy organizacjom pozarządowym po to, żeby tym, którzy potrzebują wsparcia, potrzebują takiego wsparcia też edukacyjnego, myślę o opiekunach społecznych, żeby pomóc. My nie zasypiamy gruszek w popiele, dedykujemy te środki też finansowe na to, żeby rozwiązywać problemy tych, którzy potrzebują tego rozwiązania.
To słowo wytchnienie, o co tu w ogóle chodzi?
To jest temat, który dotyczy przede wszystkim osób niesamodzielnych, ale również osoby niesamodzielne są wspierane przez swoich opiekunów. I niestety jest to praca Jakby nie było nawet więcej niż etatowa, ale ona jest również obciążająca, znaczy w sensie dla psychiki, dla organizmu. W związku z powyższym opiekun, który opiekuje się osobą niesamodzielną przez 24 godziny na dobę, no też zasługuje na to, żeby pojechać na jakiś turnus, odpocząć i w tym momencie potrzebna jest opieka wytchnieniowa jakby dla niego, ale konieczność zapewnienia również opieki dla tą osobą niesamodzielną, żeby ktoś profesjonalnie się tą osobą na czas tego urlopu opiekuna zajął. W Warszawie mamy pierwszą jaskółkę, a mianowicie na ulicy Mehoffera powstały tak zwane pokoje, które służą właśnie do tego, żeby profesjonalnie na czas dwutygodniowy opiekun mógł spokojnie wyjechać na ten urlop wytchnieniowy i pozostawić osobę starszą pod opieką, no, żeby można powiedzieć, żeby mieć głowę spokojną.
Rozumiem, że pan i koledzy w nowym Sejmie pracujecie nad tym, żeby to jakoś legislacyjnie wszystko unormować, prawda?
Tak, tak. Chcemy ustawy o pomocy osobom niesamodzielnym, gdzie jest zapisana kwestia bonów opiekuńczych, jest kwestia usług asystenckich. Chcemy taki zawód wprowadzić nowy, który de facto w Polsce nie istnieje, asystent opieki osoby niesamodzielnej, ale również zapewnić prawo do urlopu wytchnieniowego dla opiekunów, w tym do turnusów takich, które podreperują zdrowie, ale również w ich trakcie uczestnicy otrzymają takie wsparcie psychologiczno-doradcze, no bo przecież świat się zmienia, usługi się zmieniają i to jest wiedza, która jest niezbędna.
No, obecnie nasze marzenia przede wszystkim dotyczą wspierania opiekunów osób zależnych, rozwijania opieki wytchnieniowej, szerzenia wiedzy i informacji na ten temat, żeby w wielu małych miejscowościach średniej wielkości i w dużych miastach opiekunowie osób starszych i osób z niepełnosprawnością mogli mieć chwilę oddechu dla siebie, na naładowanie baterii, nabrania sił do bycia opiekunem dalej.
A
Dla osób, na którym ich najbardziej zależy.
proszę mi dać jakiś jeden przykład jednostkowy, czy może grupy jakiejś. Jak to się odbywa? Jak taki człowiek właśnie, jaką on pomoc dostaje od pana?
No, często ta usługa jest bardzo prosta. Przychodzi jakiś specjalista z organizacji do domu na przykład osoby zależnej na 2 godziny, na 3, a w tym czasie opiekun może zrobić co chce. Pójść na zakupy, wykonać jakieś inne zadania, które ma, a może po prostu leżeć na kanapie, palić papierosa i nic nie robić. Bo ta usługa jest właśnie po to, żeby opiekun mógł zrobić co chce, żeby miał prawo do własnego, prywatnego życia poza rolą opiekuna.
I domyślam się, że w większości to jest na dobrej woli i wolontariacie polega, tak? Czy macie jakieś wsparcie?
Nie, te programy, które my realizujemy, są świadczone ze środków samorządowych, ze środków unijnych, ze środków Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych, z Funduszu Solidarnościowego, także wbrew pozorom tych środków i tego wsparcia dostępnego w Polsce trochę jest na różnych szczeblach.
Środowisko senioralne w tej chwili się bardzo mocno integruje i aktywizuje.
I na pewno to środowisko nie pozwoli zapomnieć o siebie i będzie pukało coraz silniej i to jest bezsprzeczne, chyba tutaj nie ma tematu. Z drugiej strony, tak jak pani marszałek powiedziała i w jaki sposób zobligowała mnie jako przewodniczącego komisji do tego, żeby wystąpić z listem do rządzących o to, żeby właśnie tą politykę wytchnieniową bardziej postawić na piedestale i żeby zmienić strukturę pomocy ludziom, którzy nie są w stanie sobie sami pomóc. Ale tak jak wcześniej powiedziałem, bardzo dużo moim zdaniem będą w stanie sobie pomóc sami seniorzy, którzy doskonale w tej chwili rozumieją problem i doskonale zaczynają pukać do ław poselskich. Polityka wytchnieniowa głównie dotyczyła osób niepełnosprawnych. Proszę zauważyć, że tutaj jeden z panów powiedział, że tak naprawdę wielu seniorów, którzy nie są w stanie sobie sami poradzić, też są osobami niepełnosprawnymi. I to jakby zostało zaczerpnięte właśnie od środowiska osób niepełnosprawnych, gdzie rodzice chcą mieć na chwilę spokój, na chwilę odreagować, na chwilę zebrać energii po to, żeby później swoim dzieciom pomagać przetrwać. Tak? I w tej chwili taka właśnie polityka wytchnieniowa powinna być zastosowana u seniorów dla rodzin, dla członków rodzin, które opiekują się właśnie mamą, tatą, dziadkiem, babcią i tak dalej.
Bardzo panu dziękuję.
Bardzo wielu ludziom wydaje się, że do tych wszystkich przeobrażeń związanych z postępującym wiekiem naszego społeczeństwa jest daleko młodym ludziom. Nie jest. Mamy rodziców, mamy znajomych, mamy przyjaciół. I ta demograficzna mapa Polski nie wygląda naprawdę zbyt optymistycznie. Dzisiaj jeden z rozmówców powiedział, że w przeciągu najbliższych 10 lat, to jest jedynie dekada, 10 lat to jest nic. Ten pejzaż demograficzny w Polsce zmieni się diametralnie. Jeżeli dzisiaj nie zaczniemy czegokolwiek w tej sprawie robić, a tak naprawdę robić dużo i z determinacją, to za 10 lat obudzimy się naprawdę w mało ciekawym świecie. Również my, którzy jeszcze ciągle uważamy się wszyscy za ludzi młodych, ale być może znajdziemy się w sytuacji, w której będziemy musieli sprawować opiekę nad ludźmi już znacznie starszymi, być może pogrążonymi w demencji, być może cierpiącymi na najprzeróżniejsze choroby bez żadnego wsparcia, bo to jest największy kłopot. I mam nadzieję, że swoim drobnym bardzo wkładem, którego nie chciałbym, żebyś wyolbrzymiał, dokładam trochę cegiełkę do tego, żeby te sprawy były wysoko na agendzie, bo powinny dla naszego wspólnego dobra.
A czy zobaczyłeś jakiś taki, jak to się popularnie mówi, światełko w tunelu, jeden punkt, który budził w tobie jakąś nadzieję, że to się uda?
Tak, strach. Tak, tak, tak.
Strach przed tym nas wszystkich, żeby zadbać o to, żeby ten...
Bo myślę, że ludzie, tak naprawdę ludźmi powodują dwie rzeczy w życiu najmocniej. Strach przed śmiercią I strach, żeby nie umrzeć w ubóstwie. I jeżeli sobie uświadamiamy, a z tego, co pan profesor geriatra dzisiaj obecny na tej konferencji powiedział, stopień zorientowania społecznego, tak mówiąc krótko, świadomości społecznej przez te ostatnie lata wzrósł nieprawdopodobnie. Ludzie wiedzą, że siedzimy na tykającej bombie. Jeżeli czegoś nie zrobimy z tym lądem, który już się pali, to naprawdę nie ma przed nami zbyt wesołej przyszłości. I ten strach, moim zdaniem, to jest naprawdę pozytywna rzecz. Widać, że ta przynajmniej część polityków czuje grozę sytuacji i chce coś robić. Widać, że samorządy bardzo się w to angażują i jak zwykle nieoceniony trzeci sektor, który też ma wiele do powiedzenia i w sensie intelektualnego wkładu, takiego dotyczącego innowacji, i w sensie takiej żywotności tych rozwiązań. Myślę, że no, wsiądziemy na ten właściwy kurs, na te właściwe tory i gdzieś tam będziemy we właściwym kierunku podążać, jak zresztą duża część Europy Zachodniej, na której się chcemy.
Dziękuję ci, Grzesiu. Muszę ci przerwać, tak jak ty kilkakrotnie, <laughs> że już ci czas się skończył.
To prawda. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo. Grzegorz Nawrocki.
Dziękuję.
Jesteśmy po pierwszym panelu, gdzie rozmawialiśmy na temat, w jakim miejscu my, Polacy, ja myślę i samorządy, i władze rządowe jesteśmy, jeżeli chodzi o realizację różnych usług, budowy różnych usług wokół seniora, bo przecież wiemy, że jesteśmy społeczeństwem starzejącym się, natomiast osób młodych przybywa mało i za 10 lat obawiam się, że każda gmina, każdy powiat, każde województwo stanie przed potężnym problemem, jak rozwiązać pomoc dla ludzi po 60., po 80 roku życia.
Mhm.
No i dzisiaj o tym debatujemy.
No dobrze, dobrze. A światełko w tunelu?
Światełko w tunelu, tak, bardzo, bardzo liczymy na naszych polityków przede wszystkim, bo bez rozwiązań systemowych, bez, jak dzisiaj nasi paneliści dyskutowali, bez na przykład określenia standardów, bez zajęcia się polityką wytchnieniową, czyli znalezienia sposobu na to, aby ludzie opiekujący się osobą, która sama sobie pomóc nie może, mogły chociażby na chwilę odpocząć na tydzień, dwa czy na 2 dni, aby to było zapisane gdzieś w jakiejś ustawie i mogły to samorządy też realizować.
Mhm. Mhm. Pan przecież działa w Senackiej Komisji i w Senacie, to proszę nam powiedzieć, czy my dajemy radę, czy się ruszamy?
Ja myślę, że przede wszystkim, jeśli pan pyta o tą iskierkę nadziei czy gałązkę nadziei, To myślę, że dla mnie z tej konferencji taką iskierką nadziei jest bardzo dobrze zorganizowane środowisko, tak? <clears throat> Dzisiaj <clears throat> zobaczyliśmy tutaj w zasadzie z różnych miejsc Mazowsza, tak? Z bardzo różnych miejsc. Ludzi, którzy autentycznie po pierwsze chcą mówić o tym, że rozwiązania dla seniorów to będzie przyszłość bardzo niedaleka. Nie taka, która będzie za 20, 30, 40 czy 50 lat, tylko taka, która dotknie nas już za 10 lat i że w związku z tym na tą rzeczywistość musimy się przygotować. To jest jakby pierwsze, to co mnie uderza w tej dzisiejszej konferencji, ta determinacja, aby przebić się do szerszej opinii publicznej, tak? Drugi element, który jest dla mnie istotny, to jest ten, że samorządy mówią, my chcemy działać, ale dajcie nam pewne ramy, dajcie nam pewne możliwości, dajcie nam pewne wzorce, tak? To jest jakby drugi apel z tej konferencji i ja to biorę także do siebie jako przewodniczący Senackiej Komisji Rodziny, Polityki Senioralnej i Społecznej, aby zgodnie z tym członem nazwy, który w tej nazwie tej komisji się znajduje, polityka senioralna, aby jeszcze bardziej otworzyć forum tej komisji na te problemy i na te zagadnienia.
Pojawił się taki element zwrócenia uwagi na te osoby, które pomagają osobom wymagającym pomocy.
Tak, opieka wytchnieniowa to jest to, co w tej chwili co bardzo jest oczekiwane nie tylko przez środowiska seniorów, ale także przez osoby z niepełnosprawnościami.
O, to nowe słowo dla mnie. Mhm. Oczywiście.
Przecież powiedzmy sobie szczerze, ten Fundusz Solidarnościowy, który powstał w wyniku protestu osób z niepełnosprawnościami, który teraz próbuje się, że tak powiem, wykorzystać dla innych celów, dla realizacji obietnic wyborczych.
Mhm.
On pierwotnie miał bardzo jasne przeznaczenie. Środowisko mówiło, chcemy z tego finansować opiekę wytchnieniową, chcemy z tego funduszu finansować usługi asystenckie. I trzeba robić wszystko, aby te pierwotne cele tego funduszu, pierwotny cel, na jaki miała iść ta danina solidarnościowa od najzamożniejszych Polaków, w Senacie przywrócić i będziemy to robić.
Dziękuję bardzo. Dziękuję serdecznie.
Bardzo dziękuję.